Starcie pomiędzy prezydentem a premierem wchodzi w zupełnie nową fazę. Czy Donald Tusk zaplanował polityczną pułapkę, w którą wpadł Karol Nawrocki? Czy blokada nominacji oficerskich była skutkiem decyzji Donalda Tuska o zablokowaniu dostępu dla Karola Nawrockiego? Czy też była to precyzyjnie przygotowana strategia, która miała osłabić pozycję prezydenta i wizerunek jego urzędu? O tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku, a ty nie zapomnij o subskrypcji i o obejrzeniu wideo do końca. Dzięki temu będziesz wiedzieć, o co chodzi. A teraz zaczynajmy! To miał być zwykły, rutynowy akt urzędowy. Podpisanie nominacji oficerskich dla stu trzydziestu sześciu funkcjonariuszy służb specjalnych. Ale kilka dni wystarczyło, by ten proces stał się areną jednej z najbardziej złożonych rozgrywek między premierem a prezydentem. Wszystko zaczęło się na początku listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Prezydent Karol Nawrocki, niedawno wybrany, z ambicją przywrócenia prestiżu urzędowi głowy państwa, otrzymał do podpisu wnioski o nadanie pierwszego stopnia oficerskiego funkcjonariuszom A B W i S K W. Takie decyzje zapadają co roku przed Narodowym Świętem Niepodległości. To symbol, uhonorowanie tych, którzy służą Polsce. Ale tym razem prezydent nie złożył podpisu. W oficjalnym komunikacie Kancelarii Prezydenta pojawiła się informacja. Brak możliwości konsultacji z szefami służb. Dlaczego? Bo jak twierdzi pałac, premier Donald Tusk zablokował spotkania Karola Nawrockiego z szefami służb. Z czterech planowanych narad żadna się nie odbyła. Bez bezpośredniego kontaktu z A B W i S K W Nawrocki uznał, że nie może podpisać nominacji, nie wiedząc, kogo faktycznie awansuje. Z perspektywy wielu obserwatorów wyglądało to jak przypadkowa sytuacja. Ale część komentatorów zaczęła dostrzegać w tym element szerszej strategii Donalda Tuska. Oto możliwy schemat. Premier ogranicza kontakty prezydenta z kluczowymi służbami, prezydent pozbawiony informacji wstrzymuje podpis, Tusk publicznie oskarża go o blokowanie awansów i działanie na szkodę państwa. To klasyczna technika polityczna. Najpierw odebrać instrument, potem zarzucić bezczynność. Kiedy informacja o wstrzymaniu podpisu wyszła na jaw, Donald Tusk zareagował błyskawicznie.
Dzisiaj o tej porze miałem być gdzie indziej.
Miałem być w miejscu, gdzie promocja na pierwszy stopień oficerski miało otrzymać sto trzydzieści sześć dzielnych Polek i Polaków, przyszłych wywiadowców z kontrwywiadu wojskowego, z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Przed każdym jedenastego listopada tego typu wnioski płyną do Kancelarii Prezydenta. Ci młodzi ludzie po studiach, po kursach oficerskich idą tam nie dla kariery, to są patrioci. Wszyscy czekali na te pierwsze stopnie oficerskie. Oni, przyszli bohaterowie, ich rodziny, ich matki. Tam idą ci młodzi ludzie, żeby służyć Polsce. To jest ich jedyny wybór. I oni właśnie przed jedenastego listopada mieli dostać promocję na pierwszy stopień oficerski. Nie dostaną tej promocji, nie wiem dlaczego. Tym razem pan prezydent uznał, że nie podpisze tych promocji. To taki dalszy ciąg jego wojny z polskim rządem. Żeby być prezydentem, nie wystarczy wygrać wyborów.
Nie dostaniecie promocji, bo prezydent tak zdecydował. Nie potrafi postawić państwa ponad swoje ambicje. Żeby być prezydentem, nie wystarczy wygrać wyborów. W ciągu kilku godzin przekaz rządu był gotowy. Prezydent blokuje patriotów, hamuje młodych oficerów, działa wbrew interesowi państwa. Wizerunkowo perfekcyjna ofensywa. Nawrocki jednak odpowiedział Donaldowi Tuskowi.
Żeby być premierem, nie wystarczy wrzucanie postów na X. Trzeba jeszcze umieć rządzić i stawiać państwo ponad partyjne interesy. Pan premier w swoim stylu skłamał i nie wyjaśnił, co naprawdę się wydarzyło. Donald Tusk podjął decyzję, że szefowie służb specjalnych mają zakaz spotykania się z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. W ten sposób po raz kolejny premier wykorzystał służby specjalne w walce politycznej. W czasie, gdy za naszą wschodnią granicą trwa wojna, zdecydował, że prezydent, zwierzchnik sił zbrojnych, ma być pozbawiony dostępu do najważniejszych informacji o bezpieczeństwie państwa. Odmówiono udzielenia istotnych informacji dotyczących bezpieczeństwa państwa przedstawicielowi prezydenta podczas posiedzenia Kolegium do Spraw Służb Specjalnych. Odwołano cztery moje spotkania z szefami służb specjalnych. To właśnie na nich miały zostać omówione kluczowe kwestie dla bezpieczeństwa Polski. Miały też zapaść decyzje dotyczące nominacji oficerskich. Tak się jednak nie stało, bo pomylono interes państwa z interesem partyjnym. Na to nie może być i nie będzie mojej zgody. Pan premier Tusk musi zrozumieć, że nie jest królem, ale szefem rządu. A to oznacza obowiązek współpracy z prezydentem wybranym przez Polaków, zwłaszcza w kwestiach bezpieczeństwa państwa. Wykorzystywanie służb specjalnych dla chwilowej sławy w mediach społecznościowych jest skrajnie nieodpowiedzialne i nieakceptowalne. Żołnierze i funkcjonariusze nie mogą być zakładnikami cynicznych rozgrywek premiera.
Bezpieczeństwo Polaków nie ma barw partyjnych, premierze rządu bezprawia.
W specjalnym komunikacie oskarżył premiera o kłamstwo i dodał, żeby być premierem nie wystarczy dodawać filmików na platformie X. Ale medialna fala już ruszyła. Rządowe media mówiły jednym głosem. To jest skandal, Nawrocki szkodzi bezpieczeństwu państwa. Za kulisami sytuacja była jeszcze bardziej skomplikowana. Prezydent nie miał dostępu do informacji o niektórych kandydatach. To mogło być kluczowe. Nawrocki, znany z ostrożności i niechęci do decyzji podejmowanych w ciemno, zdecydował się wstrzymać podpis. Ale dla Donalda Tuska to był wymarzony moment. W oczach opinii publicznej prezydent zamiast strażnika państwa zaczął wyglądać jak hamulec. Wizerunkowo Tusk chciał wyjść na człowieka działania, Nawrocki na tego, który stoi w miejscu. Czy możliwe więc, że Tusk przewidział ten ciąg wydarzeń? Niektórzy twierdzą, że tak. Premier mógł liczyć na to, że prezydent odcięty od informacji nie podpisze nominacji. To pozwalało zbudować prosty przekaz. My chcemy awansów, on blokuje służby. To nie jest kwestia tylko awansów. To test wpływu na system bezpieczeństwa. Bo każda nominacja to przyszłe struktury, lojalności i relacje. Kto mianuje, ten kontroluje. Ograniczenie dostępu prezydenta do A B W i S K W było więc logicznym elementem tej strategii. W polityce nie ma przypadków, są tylko dobrze przemyślane posunięcia. Media publiczne relacjonowały konflikt z narracją o pałacowym hamulcu. Z kolei konserwatywne portale zarzucały Tuskowi, że świadomie rozmontowuje konstytucyjny układ sił między prezydentem a premierem. Za tą medialną burzą kryje się gra o coś znacznie większego. Kto kontroluje służby specjalne? A B W, S K W to nie tylko struktury bezpieczeństwa. To źródło informacji, które potrafi przesądzić w polityce o losach rządów. Obie strony deklarują gotowość do rozmów, ale żadne z nich nie ustępuje. Czy dojdzie do kompromisu? A może to kolejny etap szerszej walki o wpływy w strukturach państwa? Jedno jest pewne, w tej grze nie chodziło o podpisy, lecz o władzę nad informacją i bezpieczeństwem. A ta władza w dwudziestym pierwszym wieku jest najcenniejsza.
Czy Karol Nawrocki wpadł więc w polityczną pułapkę Donalda Tuska? Czy był to przypadek, czy dobrze rozegrana strategia? O odpowiedź na te pytania proszę Ciebie w komentarzu pod tym filmem. Ciebie również zachęcam do zasubskrybowania tego kanału i dania łapki w górę. Dzięki temu będę miał większą motywację do nagrywania kolejnych materiałów. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.